Siema, ja jestem Smurf, a to są wyniki konkursu. W konkursie wzięło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10 osób. Teraz przystąpimy do losowania. Jak widzimy, osoba piąta w komentarzu wygra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wojtek Ligman. Myślę, że uda mi się z nim skontaktować. Dziękuję za udział w konkursie. Zapraszam Was do kolejnego konkursu, co odbędzie się niebawem. Trzymajcie się, cześć.